Cześć! Witajcie! Z tej strony Kos. A w tym odcinku pokażę Wam recenzję zestawu od firmy Kazi lądownika Apollo 11 Orzeł. Jeśli film Wam się spodoba, możecie zostawić łapkę w górę oraz zasubskrybować mój kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie. A więc bez zbędnego przedłużania lecimy z odcinkiem. Na początek pokażę Wam trzech astronautów, których dostajemy w zestawie. Na przykładzie jednego pokażę skafander. Kask niczym się nie różni od astronautów, od kasków astronautów dokładnie z Lego. Tylko szybka trochę inny odcień ma. Tak prezentuje się skafander. Z tyłu nie ma nadruków, a z przodu parę nadruków. Znane logo astronautów i inne nadruki. Pierwszego twarz już widzieliście. Tak prezentuje się drugi z naszych astronautów. Oj, a tak prezentuje się trzeci z astronautów. Jedyne, co mam do zarzucenia tym figurkom, to trochę takie jakby za bardzo grubo zadrukowane linie na twarzach, a tak poza tym to ludziki są bardzo fajne. Dobrze, teraz pokażę Wam model. Tak się on prezentuje z każdej strony. W zestawie dostajemy całkiem, całkiem dużo złotych elementów. Te tutaj wszystkie to są nadruki, więc co jest bardzo na plus, bo nie dostajemy tutaj żadnych, absolutnie żadnych naklejek. Co w przypadku zestawu lądownika Apollo 11 w Lego, no już czegoś takiego nie ma. To jest zamontowane te skosy na takich złotych, ruchomych zawiasach. A jak tutaj poświecimy, to otworzymy, to tak wygląda środek.
Teraz to sobie zamkniemy. To, co mi się podoba w tym zestawie, to to, jak są zbudowane te nóżki, na których stoi górna część modułu i w ogóle cały moduł. Tak się prezentuje to od dołu. Tutaj silnik zrobiony z takiej czarnej bani z Lego. I tu widać takie technikowe, jak ja to mówię, elementy. I to, co jest tu ciekawe, to to, że w tych miejscach, jako takie połączenia od dołu, użyto po prostu rewolwerów Lego. A najlepsze jest to, że dostajemy jeszcze dwa zapasowe rewolwery, co jest na plus dla tego zestawu, bo tego odlewu broni w Lego praktycznie już nie dostajemy. A tutaj proszę, ile jest przy każdej nóżce, to nawet można sobie po prostu zdemontować i jak ktoś poszuka, wymienić innym elementem. A teraz zajmiemy się górną częścią zestawu. Drabinka się rusza, wszystkie antenki, prawie wszystkie z wyjątkiem tej tylnej tutaj, są ruchome. I ciekawym elementem w tym zestawie jest także ten element, który wykorzystano w różnych antenkach, satelitach i w ogóle, bo to są takie jakby kijki narciarskie i ich dostajemy łącznie do zbudowania zestawu. Jest ich 7 plus 2 czy 3 dodatkowe w zapasowych częściach, co jest bardzo na plus dla tego zestawu. Właz się z przodu otwiera do środka w ten sposób. O. Jednak w środku nic nie ma, jest po prostu pustka. Ale to taki mały szczegół, jednak mi to nie przeszkadza, bo gdyby coś tam zagospodarowali w środku, to po prostu nie dałoby się włożyć figurek, a tak się da. Łatwo możemy zdemontować dach modułu i zajrzeć do środka. Tak się to prezentuje, złota podłoga. Zaraz Wam pokażę jeszcze tutaj ładne nadruki z góry.
O, tutaj flaga chińska i jakieś przyrządy. To, co widzę na minus w tym module księżycowym, to jest fakt, że nadrukowana jest tutaj flaga chińska zamiast flagi amerykańskiej. Jednak to jest taki mały szczegół. Można to sobie wymontować ten element i dać zwykły szary, bądź nakleić na to flagę amerykańską. Jeszcze jeden obrót wokół, żeby każdy mógł zobaczyć z każdej strony moduł. W tym miejscu zostały wykorzystane, tak swoją drogą, takie silniki Lego z tyłu. I tylna część modułu nie jest jakoś specjalnie zagospodarowana, więc trochę szkoda, ale i tak nikt za bardzo na tą część zestawu nie będzie zwracał uwagi. Podsumowując, zestaw jest bardzo fajny. Nawet może konkurować z zestawem z Lego. Jedyny minus, który zauważyłem w zestawie, to jest fakt, że tu dostajemy flagę chińską zamiast amerykańskiej. I jeszcze to, co chciałem zauważyć, że w nóżkach, jak tutaj są takie dłuższe pręty, że tak powiem, to one co niektóre były wykrzywione, co też na minus dla tego zestawu, ale na szczęście nie zaszkodziło to w ostatecznej konstrukcji zestawu. Dostajemy także masę złotych elementów, co jest bardzo na plus dla zestawu. Niektórych elementów nie dostaniemy w Lego w tym odcieniu. Więc podsumowując, zestaw jest fajny. Minusy te, które wymieniłem, czyli flaga chińska i krzywe pręty, a więc ostateczna ocena tego zestawu to jest takie, pomyślmy, takie 8 i 8,8 na 10. A więc jeśli film Wam się spodobał, możecie zostawić łapkę w górę oraz zasubskrybować mój kanał, aby być na bieżąco, jeśli jeszcze tego nie robicie. Zachęcam do udostępnienia mojego kanału znajomym. A to już na tyle w tym odcinku. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć.